Dzień dobry. Nazywam się Lucyna Olejniczak, jestem autorką kilkunastu książek, z którymi niektórzy z Państwa, mam nadzieję, zdążyli się już zapoznać, zwłaszcza z sagą Kobiety z ulicy Grodzkiej. Dlaczego wspominam akurat tę sagę? Dlatego, że ponad tydzień temu ukazała się właśnie Apteka pod Złotym Moździerzem Obca. Jest to tak zwany prequel, czyli historia, która się dzieje na długo przed, przed sagą, przed powstaniem apteki na Grodzkiej. Jest to połowa dziewiętnastego wieku. Poznamy też Franciszka Bernata, aptekarza i przyszłego właściciela apteki. Chciałam tutaj dodać, że do czytania Apteki pod Złotym Moździerzem nie jest potrzebna zupełnie znajomość wszystkich sześciu tomów sagi, dlatego że jest to zupełnie osobna historia. Natomiast jeśli po przeczytaniu tej książki, po przeczytaniu drugiego tomu, który ukaże się w przyszłym roku, Państwo uznacie, że jesteście ciekawi, co dalej, chcielibyście wiedzieć, co dalej z potomkami tych, tej rodziny, którą teraz opisuję, a nie znacie jeszcze sagi, to sięgniecie po Kobiety z ulicy Grodzkiej. Zapraszam zatem do sięgnięcia po moje najnowsze dzieło. Proszę zobaczyć, jakie piękne, jak pięknie wydane. Jest to Apteka pod Złotym Moździerzem Obca i y, mam nadzieję, że umili Wam y, długie, smutne i szare jesienne wieczory. Bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję.